Irlandzki filmik będzie. Cześć kochani, witajcie w moim kolejnym filmiku irlandzkim takim troszeczkę. Jestem w Polsce, ale jak wiecie, byłam na weekend w Irlandii. Taki weekend od czwartku do poniedziałku troszeczkę przedłużony. I wiele osób wiem, że czeka na ten film, ponieważ widziałyście moje zdjęcie, jak stoję z takimi wielkimi siatami z Penneya. One są pełne, takie wypchane, ale nie wszystko było moje, ponieważ wyszłyśmy właśnie z Penneya z moją przyjaciółką, z Martą i mówię: Marcia, zrób mi zdjęcie. No a on mówi: masz, potrzymaj mi siatkę. No i tak wyszło, że po prostu tych rzeczy mam tak mnóstwo, tylko jedna siatka była moja, ale powiem Wam, że nie kupiłam sobie ani jednego ciucha, nawet nie mam pół ciucha, mam mnóstwo dodatków, mnóstwo akcesoriów, mnóstwo słodyczy oczywiście też, ale nie mam ciuchów, ponieważ ciuchy za granicą i w Polsce tak naprawdę są takie same, jakość jest ta sama, cena jest podobna. No wiadomo, że planowałam sobie coś kupić, ale nie wyszło, nic mnie po prostu nie oszołomiło, nic mnie nie zachwyciło. Za to mam dużo, dużo innych fajnych rzeczy, o których też zaraz będę mówić. No i tak jak wiecie, mam bardzo dużo słodyczy, ponieważ dodatki i akcesoria i słodycze za granicą są takie, że u nas no, można ich nie znaleźć. Dlatego zaczynajmy. Najpierw, no w sumie większość z tych rzeczy jest z Penneya. Penneyes to jest taki Primark, tylko że irlandzki. I między innymi muszę Wam pokazać kapciuszki, które sobie kupiłam. To są takie bardzo wygodne, cienkie, cienkie papuszki z antypoślizgiem pod spodem. Tutaj w środku mają taki bardzo przyjemny polarek, więc one są ciepłe, one są wygodne i bardzo, bardzo przyjemne. I powiem Wam tak, że na normalnym kobiecym dziale one kosztują 3 euro. Na dziale dziecięcym ten sam rozmiar, tylko no jak widzicie, <laughs> trochę przyszalałam. Mam 26,5 roku tak w ogóle i przyszalałam z kapciami, na przykład w myszkę Miki, ale to nic, to nic, naprawdę to nic. No i one były po euro, więc sobie wzięłam dwie pary takich szalonych, ale też uroczych. Zresztą kto mnie widzi, jak ja po domu chodzę. No a te sobie kupiłam na dziale kobiecym. Oczywiście no nie mogłam się oprzeć skarpetką w owieczki. Za 2,50 sobie kupiłam. Tutaj macie na karteczce między innymi, jak one wyglądają. No bo takie ładne, no wiecie, no jak już człowiek szaleje i nic z ciuchów sobie nie kupuje, to chociaż te dodatki. Idąc dalej, <clears throat> zastanawiałam się w ogóle, czy youtuberki nie za bardzo pokazują swoje życie i swoją sypialnię tak naprawdę bardzo często na filmach. No ale jak można tego nie pokazać? Słuchajcie, to są majtki w Batmany. Po prostu już upadłam na samo dno, żeby pokazywać majtki na moich filmach na YouTubie, ale to jest mega urocze. Każda z tych par była za euro.
Wyglądają normalnie, no to są zwykłe figi, ale są w Batmany i mają fajne pudełko. No i dobra, już będąc już przy tych majtkach, już Wam pokazałam tyle prywatności. Oczywiście kupiłam sobie też majteczki takie bielizna po 50 eurocentów. Kupiłam sobie majtki w koty w ogóle. Jestem szurnięta na łeb. Ale to nic. Za euro 50 kupiłam sobie też całą gamę gumek do włosów, cieńszych, trochę grubszych, ponieważ one mi się non stop gubią. To jest trochę zasada jak z wsuwkami, czyli po prostu wiecznie ich nie ma. Jak są, to są wszystkie razem, a później jak już się zaczyna ich używać, to ich nie ma. Kupiłam sobie też pasek, taki bardzo ładny, złoty pasek tutaj na gumce, wykończony, zapinany na dwa klipsy. I powiem Wam, że ja mam taki jeden pasek, który ma tutaj całą taką złotą klamrę. Ten ma taki bardzo fajny wzór i ja na przykład uwielbiam ich używać do dłuższych koszul, do sukienek, gdzieś na jakąś imprezę czy wesele, wiecie, czarna sukienka, fajny złoty dodatek. No wygląda to moim zdaniem obłędnie. Sięgam po kolejną rzecz, którą jest kubek termiczny z Batmanem. W ogóle oni w Irlandii bardzo teraz oszaleli na punkcie Batmana, Supermana, minionków, które ja nazywam miniorkami. Kubeczek termiczny za 3 euro, jeszcze wszystko zapakowane. Jak się będzie z niego piło, dam znać oczywiście. Do samochodu fajnie, herbatka, kawka. Lecę dalej. O, dalej Wam pokażę coś, co myślę, że lepiej będzie wyglądało, jak już się je po prostu zaświeci. Kupiłam sobie między innymi, i tu nie mam pudełka, ponieważ bagaż miałam taki wielki, że musiałam pudełko zostawić. Kupiłam sobie między innymi takie fajne kwiatki. Ja nie wiem, co to jest, bo niestety już nie mam instrukcji obsługi, bo została w Irlandii. Taki bardzo delikatny, przyjemny materiał takich właśnie różyczek, które w środku mają białe ledy. Tutaj mają taki włącznik, muszę go gdzieś jakoś zakleić, gdzieś schować. I Marta ugościła mnie między innymi właśnie tak, że spałam w pokoju gościnnym, który na górze miał te róże. <laughs> Zaraz Wam pokażę zdjęcie. Takie na szybko troszeczkę zrobione wieczorem. Jakbym wiedziała, że będę Wam je pokazywać, pewnie jakoś bym je wyraźniej zrobiła. Ale po prostu te różyczki przepięknie wyglądały. One kosztowały 3 euro bodajże. Więc fajnie. I myślę, że po prostu na taką białą szafkę, czy biały stolik, czy właśnie do robienia zdjęć, gdzieś sobie położę, na końcu będzie bardzo, bardzo ładna poświata. Ale będąc jeszcze w właśnie lampkach, kupiłam sobie też fajny napis Wielki Love i on tutaj też, jak widzicie, ma dużo, dużo fajnych lampeczek. On wygląda przepięknie. Powiem Wam, że tak widząc go w samym pudełku, nie wiem, czy bym go wzięła, ale właśnie sobie pomyślałam, i ja go widziałam u Marty też na ścianie, ale sobie pomyślałam, że do nowego mieszkania na białą taką malutką szafkę czy komódkę postawiony, który będzie tak fajnie, ładnie świecił, dawał takie delikatne, żółte światło, takie ciepłe światło, będzie wyglądać obłędnie.
I ja za to dałam chyba też około 3-5 euro. Ja za to dałam 5 euro i jak widzicie, no wygląda pięknie, ale to wszystko będę Wam pokazywać na żywo, jak już będę w nowym mieszkaniu. Z rzeczy, z takich dodatków jest już wszystko. Pokażę Wam tylko jeszcze, co sobie ostatnio w Polsce kupiłam. Jak wiecie, lubię tak zwane szmaty na drucie, czyli te opaski takie sztywne. O, i tu mam jeszcze taki wzór w jakieś jelenie, czy... Może to jest... A, to są konie, no. Może to jest inne bydło, chciałam powiedzieć. No, więc kupiłam sobie takie trzy w sklepie, wszystko po 4 zł, były po 2,50. No i jak wiecie, ja je lubię do różnych filmików zakładać sobie, tak montować, czy na przykład do sprzątania, no do czegokolwiek one się ogólnie przydają, a za 2,50 no to fajnie, to mi się szczególnie podoba. Fajna i w sumie to bydło <laughs> też. Przechodzimy dalej do... Aha, jeszcze, jeszcze to mam na stoliku. Słuchajcie, kupiłam sobie dwie paczki w ogóle rzęsek. Te rzęski kosztowały euro 50, tak jak myślałam. Słuchajcie, to są, jak widzicie, takie potrójne rzęski. Złapie mi ostrość? Hello? O, widzicie? To są takie małe kępki rzęs, to nie jest... I one są, o, wreszcie. No, jak widzicie, to są fajne takie kępki, gęste rzęs. Takie dłuższe paseczki, nie że taki, że jedna kropeczka i z tego odchodzą trzy, tylko tutaj ich jest więcej. Więc kupiłam sobie dwie paczki takich właśnie kępek. Świetnie się zdadzą do właśnie robienia makijaży czy chodzenia na imprezy. No i oczywiście coś, bez czego nie mogłam wrócić, bo jak wiecie, ja będę miała teraz nowe mieszkanie, więc będę miała nowe klucze. I chciałam sobie kupić irlandzki bryloczek, tak żeby mi się dobrze kojarzył z Martą, z Irlandią, jak zawsze z tym miejscem. Ale znalazłam w jakimś tam sklepie ala nasz Empik bryloczek z Central Perku, czyli kto wie, że ja jestem taką wielką fanką przyjaciół, wie również, że no nie mogłabym bez tego wyjść. Za to zapłaciłam 2,99. Jest piękny, po prostu taki, wiecie, ten gumowy, ale jest tak śliczny. Muszę go jakoś sobie zaimpregnować, żeby te kolory mi nie zeszły. Oczywiście, jeżeli chodzi o irlandzkie bryloczki, no to dopadłam za 3,99 taki, tylko że one są ciężkie. Taki metalowy, bardzo ładny również. I fajnie, że ma właśnie to duże kółeczko, bo brakowało mi takiego dużego kółka na mój nowy klucz. Oczywiście jako suweniry przywiozłam też dwie zapalniczki dla osób, które palą. No takie, wiecie, mojego Bartka siostra zbiera zapalniczki, więc idealnie, idealnie jej się do kolekcji przyda, a to będzie dla palacza. No i co, jak wiecie, albo może nie wiecie, ja od pewnego czasu zbieram magnesy na lodówkę, ale tylko magnesy z miejsc, w których byłam, więc oczywiście magnesik sobie też przywiozłam i moja mama zbiera różne magnesy, więc drugi jest też dla niej, ale tak pomyślałam, że fajnie jest zbierać właśnie magnesy z miejsc, w których się było. Wiem, że wiele osób to też praktykuje. Przechodząc do słodyczy, przez to przelecimy tak dość szybko.
Ja uwielbiam czekoladę Toblerone. I uwielbiam właśnie tą mleczną albo białą. Porównajcie sobie, o widzicie, to ona jest wielka jak moje przedramię, chociaż są jeszcze większe, ale byłyśmy w sklepie, gdzie wszystko jest za euro 50 i między innymi taka olbrzymia czekolada została kupiona za euro 50. Oczywiście nie mogła zostać kupiona jedna, ponieważ takie czekolady albo ciut większe kosztują około 7 euro, niecałych 7 euro w sklepie, no więc wolałam sobie kupić takie za euro 50. Niestety nie było białych, ponieważ Marty chłopak właśnie tłumaczył mi to, że białe najczęściej są przed świętami i nad tym ubolewałam. Były na lotnisku białe, ale one kosztowały no sporo, bo 7 euro i ja miałam tak zapchaną torbę, że musiałabym po prostu tą czekoladę w ręce nieść. I wtedy się nie zdecydowałam, ale jak leciałam i tak troszeczkę sobie drzemałam i byłam na wpół świadoma, to tak sobie myślałam, że kurczę, mogłam wziąć tą czekoladę, mogłam wziąć ją. No ale no niestety teraz za późno, wezmę następnym razem. Czyli za jakieś pół roku, może za rok. I oczywiście, bez czego nie mogłam wyjechać, a co też widziałyście, za 4 euro musiałam sobie kupić Maltesersy, całą wielką paczkę. Tu jest 360 gram. Do tego kupiłam sobie również czekoladę, też Maltesersów. No, ja uwielbiam, uwielbiam po prostu te rzeczy. To są wszystkie słodycze, których nie ma w Polsce, a które ja bardzo lubię. Tak samo... Szeleści. Tak samo jak firma Cadbury, której u nas w Polsce też już od wielu, wielu lat nie ma. Ja pamiętam, że w latach 90., jak byłam taka malutka, taka malutka, to bardzo się zajadałam słodyczami a tej firmy, a teraz w ogóle ich nie ma, więc między innymi kupiłam sobie takie jajeczka. Nie wiem, co jest jeszcze w środku, a nie chce mi się czytać tak naprawdę. Dam znać po prostu, nie? Wiecie, że dam znać. No i batoniki z toffee. Nie, to nie jest tak, że ja po prostu jeden sobie kupię. Ale to są promocje. Za euro 50 były 3. Więc myślę, że tak całkiem nieźle. Oczywiście nakupowałam sobie jeszcze z małą mamku i różnych takich kuleczek. Te właśnie nie wiem, co to jest. Czy to jest w takim pudrowym proszku, czy to będzie bardziej kwaśne. Nie mam zielonego pojęcia, bo bardziej kwaśne sobie oczywiście już otworzyłam. Takie marshmallows, które są w takiej chrupiącej posypce truskawkowej, kwaśnej, niedobre. No i oczywiście trochę żelków. Fajnie, bo ja lubię, jak są tak popakowane, bo bardzo często się do torebki takie coś można wrzucić, albo się kogoś odwiedza, kto ma małe dziecko, no to po prostu się taką gumę wręcza. Oczywiście to też euro 50.
No i za euro 50 kupiłam sobie gumy, których już u nas dawno nie ma, a również mam do nich wielki, wielki sentyment. Więc po prostu w Irlandii jest wszystko takie do jedzenia, które u nas było kiedyś, w latach 90., a teraz tego nie ma. I no zmartwię Was, ale to jest koniec filmiku. Naprawdę mówiłam, że będzie taki krótki. Na temat tych wszystkich rzeczy, które sobie kupiłam, tych kapcioszków, tego właśnie kubka termicznego, czy tych lampek, będę dawała znać, jak już się przeprowadzę. Niedługo w ogóle będzie taka, w ogóle. Niedługo będzie taka seria zrobiona u mnie na blogu różnych mieszkaniowych rzeczy, takich inspiracji tego, na co ja zwracałam uwagę. Pokażę Wam, jak wygląda projekt naszego mieszkania, ale to wszystko muszę ogarnąć tak, żeby było ładnie, estetycznie, żeby było przede wszystkim jak najbardziej przejrzyście, ale możecie się tego wszystkiego spodziewać. No i jak wiecie, no teraz będzie taki czas bardzo zawirowań, bo no, ja nagrywam dla Was teraz pod koniec lutego. W maju mam wesele. Za tydzień albo może już nawet na dniach zaczniemy robić nasze nowe duże mieszkanie, więc wszystko będzie takie bardzo, bardzo zwariowane i troszeczkę tematyka bloga się zmieni, tak? Bo to będzie bardziej jak widzicie, idzie w stronę takiego lifestyle'u, ale kulinarii, tutaj gdzieś jakiejś rozrywki, właśnie także różnych inspiracji do domu, tutaj haule. Już nie są tylko same makijaże, po prostu blog dorasta razem ze mną. Dorasta, Jezu, 26 lat mam. No nic, życzę Wam miłego dnia i mam nadzieję, że Wasza ciekawość została zaspokojona. Jeżeli oczywiście macie jakieś pytania, no to piszcie, subskrybujcie, bo wiecie, że to jest bardzo miłe dla człowieka. Dawajcie znać na Facebooku, bo no to jest ważne tak naprawdę, żeby była jakaś interakcja, akcja, reakcja, jak to mówi Jacek Balcerzak. To był Jacek Balcerzak? Jacek Balcerzak, nie? No, dobra. Buziaki, pa!
O, te majciuchy z Batmanem są, zobaczcie, takie śliczne, ale jak na eski, to są strasznie wielkie. Ale są takie śliczne i taką moją żółtą kokardkę. No, to tyle.